Cześć i czołem. Jedziemy sobie na urlop i postanowiłem coś nagrać. I tak ta trasa, ten klimat podsunął mi pomysł, może nagram coś o organizacji posiłków, ogólnie w pracy czy na wyjeździe. Włączyłem tak telefon, że jakby Justyna chciała, to się może wypowiedzieć, a jakby nie chciała, to po prostu sobie będzie tutaj obok na filmie. I generalnie chciałbym poruszyć różne takie problemy ludzi, które tak naprawdę nie są problemami, a oni myślą, że to jest problem i to ich często stopuje, czy to w podjęciu współpracy z trenerem, czy w trakcie współpracy z trenerem jest wymówką, czy po prostu jest dla nich samych wymówką, bo to nie każdy, wiadomo, musi mieć trenera, natomiast ja po prostu współpracując z ludźmi, prowadząc ich, widzę te problemy, tak? Dlatego w ten sposób o tym mówię. Eee, Okej, więc pierwsza taka sprawa, co jest kuriozalna dla mnie, to jest, że ktoś nie zje zimnego posiłku. E, na przykład tu obok mnie siedzi osoba, która nie zje ciepłego posiłku, a czy zje?
Absolutnie.
No je zje, e, zjada, natomiast Justyna nie lubi gorącego, nie? Dlatego e, też, że tak, że tak powiem, to jest kwestia preferencji, natomiast wymówka, że ktoś nie potrafi zjeść zimnego, kurczę, ludzie, co wy wiecie o zimnych posiłkach?
Kawę zimną też.
Ja jechałem pociągiem do pracy, potem musiałem iść z buta czterdzieści pięć minut. Jak ja szedłem w zimę i jechałem tym pociągiem w zimę i to trwało prawie półtorej godziny i musiałem zjeść drugi posiłek po przyjściu, znaczy nie, nic nie musiałem, mogłem czekać, ale głodny byłem, nie? No to to wtedy był zimny posiłek.
Wtrącę się, ale ja akurat jak ja jeżdżę autem do pacjentów, to mam w aucie posiłki w zimę i mam cały czas zimne.
Jak z lodówki wyciągnięty. No, e, natomiast no w aucie nie ma że jakiegoś tam mega mrozu, więc one po prostu, no ile one mogą mieć, paręnaście stopni?
No. One są zimne.
E, no, mówię, to wtedy jadłem tak jak wyciągnięte z lodówki, a były mi tak przepiździały po tym chodzeniu, ale kurde, no to też, może to nie było super najsmaczniejsze na świecie, żeby się zjadło ciepłe, wiadomo, ale w żaden sposób mnie to nie stopowało, nie? Byłem głodny, jadłem, więc e, takie wymówki to są średnie. Są też ludzie, którzy nie zjedzą w ogóle z pojemnika, no nie wiem, bo ich to po prostu uwłacza albo no nie wyobrażają sobie po prostu włożyć jedzenie do pojemnika. To już też tego nawet nie ma co komentować, bo to jest już kwestia tylko, nie wiem, no jakaś totalna fanaberia.
Księżniczki.
Ale też są ludzie, którzy po prostu y, podstawowy taki, podstawowa taka wymówka to brak czasu.
To jest wyłączyć.
I ja rozumiem, każdy może mieć mało czasu, e, pracować po dziesięć, dwanaście godzin, ale tutaj na przykład mi przychodzi na myśl podopieczny Marcin.
No jeszcze
Marcin prawdopodobnie to będzie oglądać. Marcin mieszka w Polsce, gdzieś tam na Dolnym Śląsku, w górach i pracuje w Czechach. I on dojeżdża do pracy po półtorej godziny dziennie w dwie strony, w jedną stronę, nie?
Już masz bluzę w plecach.
Czyli łącznie spędza dziennie jakieś trzy godziny w trasie. I powiedzcie mu coś o braku czasu. Jak on musi się zorganizować i on trzyma te pięć posiłków, gotuje, robi sobie tam e, takie normalne posiłki, jakieś mięso, ryż i tak dalej, bo, bo wiem. No i da się? Da się. E, ja rozumiem, że ktoś może mieć trójkę dzieci, czwórkę, nie wiem, osiem firm, ale kurczę, naprawdę nie macie dwadzieścia minut, żeby wstawić ryż, zrobić pierś z kurczaka na patelni, e, można kupić nawet gotową, zmieloną i wrzucić do tego jakąś mrożonkę chińską na przykład, czy jakąkolwiek. Czas operacyjny piętnaście minut. Jeśli zmywacie tylko po sobie, to pozmywacie w pięć. Wszystko. I macie trzy posiłki, kura, ryż, rano jecie jakąś owsiankę z W P C, czy jakąś jajecznicę na szybko, wieczorem jecie jakiś, nie wiem, no kurczę, już nie będę wymyślać, no ale skyr choćby, nie? Z jakimiś orzechami, cokolwiek na szybko, co nie trzeba gotować i jest inne, jest wartościowe. Da się, da się. Dobra, może to nie będzie najbardziej urozmaicona dieta świata, ale na pewno będzie lepsze niż nietrzymanie diety. I szczerze, no większość kulturystów tak je, że je jakieś śniadanie, że tak powiem, inne kolacje, ale te na przykład dwa, trzy posiłki w środku dnia są takie same, no bo to nie ma czasu, czasem już po prostu nie ma pomysłu, nie ma weny. Yy, I to jest normalka, no nie? Potreningowy często się różni, jest jakiś tam bardziej na słodko, większa ilość węgli, ale to też nie jest zazwyczaj rzecz, którą trzeba gotować, tak? Więc to też jest kolejna wymówka. To jest wymówka, bo kurczę, nie masz dwudziestu minut, wstań wcześniej dwadzieścia minut. Ja wiem, że sen jest zajebiście ważny, sen jest naprawdę mega ważny, ale jeśli coś chcesz mieć, coś chcesz osiągnąć, to jak poświęcisz dwadzieścia minut snu, to się nic nie stanie, nie?
To idź wcześniej spać właśnie.
No dobra, no na-, zaokrąglimy to nawet do pół godziny. A kurczę, no też nie wierzę, że ktoś tak funkcjonuje codziennie. Od poniedziałku do piątku możesz jeść bardziej jałowo, a w weekend sobie nadrobić. Nadrobić w cudzysłowiu psychicznie jakimiś fajniejszymi rzeczami, bardziej urozmaiconymi, e, potrawami, ale możesz też, też dosłownie nadrobić jakieś mikro, makro elementy, które gdzieś tam organizmowi brakuje w ciągu tego tygodnia, tak? Także, e, kolejna wymówka, która nie powinna mieć miejsca. Jakie jeszcze są, Justyna, wymówki?
E, dobra. Zrobimy stop i pomyślimy jakieś jeszcze wymówki i będziemy dalej nagrywać. Dobra, mam w głowie kolejne wymówki. Kolejna wymówka to koszty. Też wymówka, która nie istnieje, ponieważ kurczę, wy i tak musicie coś jeść, tak? Idziecie i musicie kupić jedzenie w markecie i czy to jedzenie będzie tańsze niż ryż, płatki owsiane, pierś z kurczaka, która ostatnio w Lidlu to co drugi tydzień jest w jakiejś mega promocji, co od kilku lat dawno nie było. Eee, Okej, no twarogi na przykład drożeją, jajka drożeją, ale serio, ostatnio pierś kurczaka w Lidlu to co drugi tydzień piętnaście złotych, to dawno takich cen nie było, nie? Eee, to jest, no nie wiem, Olkusz jeszcze, zamek w Olkuszu mijamy. Także to jest wymówka, która według mnie tylko, znaczy to wtedy nie jest wymówka, to jest powód, który tylko i wyłącznie może dotyczyć osób, które są na utrzymaniu rodziców. No i wtedy wiadomo, że on ma wybór, jeśli nie ma tolerancyjnych rodziców czy tam opiekunów, no to je to, co mu przygotują, albo jeśli chce trzymać dietę, musi sam to kupić. Często też może nie mieć możliwości gotować, bo mu tam, nie wiem, mama będzie mówić, co ty tu mi tu będziesz gotować, jakąś pierś z kurczaka z ryżem. No i taki chłopak musi kupić wafle ryżowe na przykład gdzieś ze skyrem czy jakimś tuńczykiem, żeby trzymać to makro sensownie i jeszcze to wydawać na to z własnej jakiejś tam oszczędności, z komunii czy z czegoś jeszcze. <laughs> No okej, dobra, wtedy sam bym zwątpił, albo przynajmniej no rozumiem takich ludzi, ale jak ktoś jest dorosły i mówi, że dieta kosztuje, no sorry, ale ty nie masz trzymać diety i jeść dalej to, co jadłeś, to nie masz być na dwóch dietach.
Nie ma pieniędzy z komunii.
Dieta to sposób żywienia, tak? Rozumiem jeszcze, jak ktoś, znaczy to też nie rozumiem, bo można kombinować, jeść naprawdę produkty tanie, naprawdę tanie, teraz jest owoce sezonowe, to już w ogóle, ale no jak ktoś na przykład jest jakimś niejadkiem, Boże, nie niejadkiem, tylko jest osobą, która naprawdę musi dużo przejeść, żeby budować masę mięśniową i po prostu <laughs> taniej mu jest być bardzo chudym kolesiem, który nie je dużo, ale to już jest takie naprawdę naciągane przykłady, nie?
No ale jedzenie w restauracji, pizze, kebaby są drogie. Bo się już nie da.
Kolejny powód, czemu ludzie mogą nie trzymać diety, to jest też czas, ale nie czas na przygotowanie, tylko że nie mają czasu w pracy.
Tak jesteś.
I to też można bardzo szybko obalić, bo można wypić szejka i to nie jakiś tam gainer. Yy, chociaż te gainery to też by dało radę, no bo co to jest? Ludzie mówią cukier w proszku. No nie, wyedukujcie się trochę. Tam cukru jest niewiele. Tam jest maltodekstryna, czyli bardzo mocno przetworzona skrobia, podnosi bardzo szybko i mocno poziom cukru we krwi, ale to jest nadal skrobia. To nie jest cukier prosty, nie? Tak gwoli ścisłości.
Trzymaj telefon.
Karbo, czyli maltodekstryna, czyli jak, jakby karbo, nie? Ale karbo nie jest cukrem prostym. E, cukier prosty też tam jest często trochę dodany. No i W P C. No ale jak wiadomo, no, grunt to nadwyżka, więc jeśli ktoś już ma wypić dwa razy taki gainer i trzy zjeść wartościowe posiłki i robić progres i, i budować masę mięśniową, to lepsze to niż nic nie robić, nie? Natomiast no, jeśli taki shake nie musi leżeć całą dobę i nie skiśnie, to spokojnie lepiej, myślę, przyjemniej jest sobie zblendować jakiś tam jogurt na przykład z W P C z płatkami, jakimś owocem i przede wszystkim to też będzie bardziej sycić, nie? I nie będzie takie mdłe, bo te gainery to trzy razy wypijesz, a czwarty raz to już troszkę, troszkę już się nudzą te smaki. No ale to już co, co kto tam to lubi, ale na pewno można, albo jakiś kleik nawet półpłynny, no nie? Już weźmiesz łyżkę, namachasz się dziesięć razy i jest zjedzone. I to trwa minutę. I to można zrobić jak na kasie w Biedronce ktoś na przykład pracuje, czy w jakimśkolwiek innym markecie, to to w minutę się namachasz, jak nie ma żadnego klienta, nie? No nie wiem, chyba że oni nie mogą jeść przy kasie, no to wtedy no, no, no to wtedy szejka i tyle.
Na, na.
No napić się chyba mogą, nie? No, to, <laughs> no trzeba kombinować. No, chcący szuka sposobu, niechcący szuka powodu, nie? Więc to czas w pracy to jest kolejna wymówka. No i chyba na tym zakończymy już. Trochę tych wymówek podałem i myślę wytłumaczyłem, jak sobie można radzić. No jeszcze też ludzie po prostu nie lubią diety, nie lubią tego, co jedzą, ale
Szybko już będzie.
to jest po prostu... Na początku zawsze się trzeba przemęczyć, bo po prostu nie macie jakby tej umiejętności dobierania tych produktów tak i liczenia tego makro tak, żeby wam to smakowało. Czasem też po prostu trener rozpisze jakąś monotonną, nudną dietę. Natomiast trzeba tak kombinować, tak progresować z tą dietą, żeby ona nam smakowała, każdy posiłek, żeby to był nasz sposób życia i żebyśmy byli w stanie ją utrzymywać cały rok. I tak jest w naszym przypadku. Jemy to, co lubimy, jemy jakieś, no, przeróżne rzeczy, wszystko jemy. Ja wam powiem, jak wygląda moja dieta, no to przecież tam jest ten y, omlet na słodko, y, który się sfor-, stransformował tak jakby teraz w sernik, czyli można powiedzieć, że jem sernik. O, Okej, fit sernik, ale to jest normalny sernik z mąki, twarogu, jajek, jakieś tam rodzynki, aromat, słodzik i to wchodzi bardzo smacznie. Są tosty, są naleśniki, są makarony z sosem, frytki domowej roboty z airfryera. Także ja jem to, co lubię naprawdę i <laughs> naprawdę nie trzeba jeść ryżu z kurczakiem i brokułem.
O, ryba śpi.
Te, te czasy już minęły.
Już się obudził.
Kuba, jak myślisz, czemu ludzie nie trzymają diety?
No bo wolą jest słodycze.
No, ale jak chcą dobrze wyglądać, to chyba lepiej trzymać dietę, co? A jak będą mieć słodycze, to co będą? A ty, ale, ale ty jesz słodycze, a nie jesteś grubas.
Grubas.
To, to czemu tak jest?
Się dużo ruszasz.
No, tutaj jeszcze nie mamy y, znajomości pojęcia nadwyżki, deficytu, ale przyjdzie na to czas. To chyba wszystko, co Justyna? Coś jeszcze chcesz powiedzieć?
O, już chcę iść spać.
Okej, idziemy spać. Trzymajcie się.